Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Opla Vivaro-e, czyli elektrycznego wariantu tego dostawczaka w wersji z większymi bateriami. Spędziłem z tym autem tylko kilka godzin, więc takich wrażeń bardziej długoterminowych z użytkowania nie będzie, ale jednak przez czas, który dostałem, trochę się o tym samochodzie dowiedziałem, zatem startujemy. Wspomnę jeszcze, że do testów dostałem egzemplarz w wersji Long, mający czterysta dziewięćdziesiąt sześć centymetrów długości, dwieście jeden centymetrów szerokości i trzysta dwadzieścia siedem centymetrów rozstawu osi. Odmiana wyposażeniowa, do której przynależała testówka, to Enjoy. Jest to jedyna, jaka obecna jest w ofercie Vivaro-e Furgon, bo poza tym ten samochód można jedynie doposażyć pojedynczymi płatnymi ekstra rzeczami lub pakietami. Jeśli chodzi o wygląd, to w przypadku dostawczaków nie jest to zdecydowanie rzecz kluczowa, ale muszę przyznać, że Vivaro jak na auto tego typu prezentuje się ładnie, bo światła, grill czy kształt zderzaka naprawdę zgrabnie się ze sobą komponują. Wersja elektryczna od spalinowej poza zielonymi tablicami rejestracyjnymi i dyskretnym znaczkiem z tyłu niczym się nie odróżnia. Co istotniejsze, względem spalinowca nie pogorszyły się też zdolności ładunkowe i w wersji Compact mamy cztery i sześć dziesiątych metra sześciennego, w wersji Long pięć i trzy dziesiąte, a w wersji Extra Long sześć i jedna dziesiątą. Jest to spowodowane tym, że Vivaro było od początku projektowane również jako samochód dostawczy elektryczny, dzięki czemu baterie ukryte zostały pod podłogą. W elektryku przez to, że akumulatory jednak swoje ważą, zmniejszona jest za to ładowność. Różnice zależą od długości nadwozia i od tego, jakie baterie wybierzemy w wersji elektrycznej. Na przykład w testowanym egzemplarzu w longu mamy dziewięćset dwadzieścia pięć, tysiąc sto sześćdziesiąt trzy kilogramy ładowności, a w takim samym wymiarowo spalinowcu, dieslu jest dziewięćset pięćdziesiąt trzy, tysiąc czterysta dwadzieścia cztery. Do przestrzeni ładunkowej dobrać się można, tak jak pokazywałem, z tyłu albo z boku. Domyślnie drzwi prawe są sterowane ręcznie, ale można za tysiąc osiemset złotych sprawić, żeby otwierały się i zamykały elektrycznie. Aby z lewej strony nadwozia pojawiły się przesuwane drzwi, wydać trzeba ekstra tysiąc czterysta złotych. By były one sterowane elektrycznie, dodać trzeba jeszcze, ponieważ taka rzecz kosztuje sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć złotych. No ale wtedy dostaje się też w pakiecie elektrycznie sterowane drzwi prawe, a także system Open and Start. Paka Vivaro ma regularne kształty, aby powiedzieć Wam też, jakie ma wymiary, wziąłem ze sobą jak prawdziwy majster na robotę miarkę. Próg załadunkowy jest tutaj wysoki na czterdzieści, jakieś siedem centymetrów plus kilka jeszcze dodatkowych centymetrów, żeby pokonać to podwyższenie. Szerokość pomiędzy nadkolami to sto dwadzieścia pięć centymetrów. A szerokość od tego miejsca jednej ściany do tego miejsca drugiej ściany to około sto pięćdziesiąt pięć centymetrów. Nie dało się tego, mając kamerę w jednym ręku, pokazać na miarce. Z długością już takich problemów nie miałem, wynosi ona dwieście czterdzieści pięć centymetrów.
Jest jednak możliwość częściowego jej wydłużenia dzięki Flex Cargo. Jest to dodatek pozwalający na demontaż tej ściany i umieszczeniu na przykład najdłuższych jakichś rzeczy, które chce się przewieźć, częściowo w kabinie pasażerskiej. Zyskuje się według informacji producenta wtedy pół metra sześciennego przestrzeni ekstra. W testowanym egzemplarzu tutaj ukryte są kable do ładowania, już nie będę tego teraz przekonfigurowywał, no ale generalnie prawą część kabiny można zmienić tak, aby mieć więcej przestrzeni na ładunek. W kabinie znajdziemy projekt deski rozdzielczej podporządkowany aspektom praktycznym z klasycznym rozmieszczeniem instrumentów pokładowych, ale podobnie jak w przypadku nadwozia Vivaro E, nie wygląda on topornie w takim typowo użytkowym stylu i prezentuje się według mnie całkiem ładnie. Nie brakuje tu też miejsc, gdzie można coś ukryć albo uporządkować. W drzwiach mamy jedną kieszeń, drugą, trzecią, najbardziej pojemną na dole. Na desce rozdzielczej mamy jeden schowek tutaj, półeczkę. Jest też rozkładany, taki otwierany schowek. Na podszybiu znajduje się kolejny schowek. Na konsoli centralnej mamy półeczkę. Jedna półeczka jest także z lewej strony kierownicy w tym miejscu. Jeśli chodzi o jakość, to jest tak, jak można się spodziewać, to znaczy wszędzie twardo, ale tworzywa nie wyglądają wcale jakoś specjalnie źle. Niektóre elementy, na przykład te matowe materiały, wyglądają wręcz naprawdę fajnie. Też wszelkie detale zostały odpowiednio tutaj przyszykowane i przyjemnie się prezentują. Jakieś pokrętła czy coś, nic tutaj nie wydaje niepożądanych dźwięków, więc jak na samochód użytkowy nie ma się tutaj do czego przyczepić. Z autami dostawczymi tak na co dzień od środka nie mam praktycznie w ogóle styczności, ale nawet dla mnie ciekawym doświadczeniem było to, że gdy przekręciłem kluczyk, to zamiast spodziewanego klekotu diesla pojawił się po prostu brzęczyk sygnalizujący, że pojazd jest gotowy do ruchu, a później po przełączeniu specyficznie wyglądającej dźwigni zmiany biegów ruszyłem w absolutnej ciszy. Jeśli ktoś ma większe doświadczenie z samochodami właśnie dostawczymi, jakimiś dieslami, klekotami, to taka procedura startowa musi wywołać jeszcze dziwniejsze wrażenie niż u mnie. Jazda Vivaro E z niskimi prędkościami nie jest jednak taka idealnie bezgłośna, ponieważ wtedy pojawia się taki delikatny, ambientowy dźwięk. Nie wiem, czy będzie go dobrze słychać w kamerze. Spróbuję. Zanim opowiem o wrażeniach z jazdy, warto jeszcze powiedzieć o cenniku Vivaro E, który startuje od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy pięciuset złotych za wersję kompakt z bateriami o pojemności pięćdziesiąt kilowatogodzin i to akumulatory jako jedyne różnicują tutaj układy napędowe, ponieważ moc silnika elektrycznego zawsze wynosi sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Za to chcąc mieć większy zasięg, dopłacić trzeba dwadzieścia jeden tysięcy pięćset złotych, przez co testowany wariant Long pięćdziesiąt kilowatogodzin kosztuje od stu czterdziestu jeden tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu złotych, a ten z siedemdziesięcioma pięcioma kilowatogodzinami od stu sześćdziesięciu trzech trzystu pięćdziesięciu. Za te pieniądze dostaje się niezły poziom wyposażenia, to znaczy manualną klimatyzację, elektrykę szyb i lusterek, radio z Bluetooth, czujniki parkowania z tyłu, są też czujniki deszczu czy zmierzchu. Generalnie mamy tutaj wszystko, aby spędzanie w tym aucie czasu w pracy nie było uciążliwe. Nie zmienia to faktu, że testowany model można jeszcze solidnie doposażyć w nawigację automatyczną, klimę, ksenony czy nawet wyświetlacz head-up na przedniej szybie. Prezentowany egzemplarz był rozsądniej skonfigurowany, trochę dodatków w nim było, ale bez wrzucania wszystkiego jak leci i jego cena wynosiła około sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Skoro kwestie finansowe mamy za sobą, czas ruszyć w podróż, ponieważ elektryczne dostawczaki uznawane są za samochody do tak zwanych transportów ostatniej mili, czyli aby na przykład rozwieźć towar w obrębie miasta, a nie jechać z nim na drugi koniec kraju. Najpierw pokręciłem się po Warszawie, jeżdżąc normalnie po drogach o różnej płynności ruchu, zużycie energii w takich warunkach oscylowało wokół dwudziestu pięciu kilowatogodzin na setkę, czyli deklarowanego zasięgu z cyklu W L T P wynoszącego trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów w warunkach zimowych bym nie osiągnął, ale i tak około trzysta kilometrów na jednym ładowaniu to wartość, która sprawiała, że zupełnie nie zwracałem uwagi na to, ile jeszcze mogę przejechać przed wyczerpaniem akumulatorów. Przez osiem godzin spędzonych z samochodem, gdzie grzałem się w środku, przestawiałem go do nagrań, jeździłem po mieście i kawałek poza miastem, wliczając w to drogę szybkiego ruchu, łącznie przez około sto czterdzieści kilometrów ubyło mi jakieś pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent baterii. Jazda Vivaro E dzięki silnikowi elektrycznemu była naprawdę przyjemna, ponieważ jak na właśnie elektryka przystało, samochód ten oferuje idealną płynność przyspieszania i bardzo fajną zrywność. Nie jest to poziom, który można uzyskać na przykład w elektrycznej Corsie E mającej też sto trzydzieści sześć koni, ale odczuwalnie testówka miała znacznie więcej wigoru niż sugerowałby katalogowy czas sprintu do setki wynoszący trzynaście i trzy dziesiąte sekundy i na pusto zapewniała mi w mieście bardzo dobrą dynamikę. No i też dochodziła do tego przyjemna cisza na pokładzie, doceniana zwłaszcza podczas przyspieszania. Testowanym Oplem wybrałem się również za miasto, ale niestety pogoda uznała, że nie pozwoli mi sprawdzić tego dnia, jak radzi on sobie przy normalnych, osiąganych wtedy prędkościach, bo przez opady śniegu i gołoleć czasami jazda więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę jawiło się jako coś nierozsądnego. W każdym razie podróżując po podmiejskich drogach płynnie z prędkościami pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, samochód zużywał mi około dwadzieścia kilowatogodzin na setkę, a gdy chociaż trochę przycisnąłem go na roztopionej ekspresówce, wskazania rosły do lekko ponad trzydziestu kilowatogodzin, jadąc sto do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Vivaro E ma prędkość maksymalną ograniczoną do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, więc najwięksi wyznawcy filozofii bus musi latać będą na to kręcić nosem, ale ja zbliżając się do granic jego możliwości wciąż osiągałem całkiem niezłą dynamikę i nie czułem, aby na drodze szybkiego ruchu samochód się męczył. Z pełnym załadowaniem może być trochę gorzej, niemniej jednak sprawne tempo testówką w różnych warunkach można trzymać.
To wszystko sprawiało, że wspominany transport na ostatniej mili wcale nie musi być jedynym zastosowaniem Vivaro E z większymi bateriami. Wciąż jednak wyjeżdżając w dłuższą podróż trzeba bacznie zwracać uwagę na zasięg, bo na drogach międzymiastowych kilometry znacznie szybciej się połyka, a ładowarek brakuje. W przypadku konieczności doładowania auta według producenta, korzystając z trzyfazowego wallboxa jedenaście kilowatów, wariant z mniejszymi bateriami do stu procent naładować można w pięć godzin, a testowany egzemplarz z większymi akumulatorami potrzebowałby na to około siedmiu godzin. Warto zaznaczyć, że aby to osiągnąć, trzeba dopłacić tysiąc dwieście złotych za ładowarkę pokładową jedenaście kilowatów, ponieważ w standardzie ma się siedem i dwie dziesiąte kilowata. W materiałach producenta nie znalazłem informacji, ile trwa ładowanie z domowego gniazdka. Podane jest tam za to, że na szybkiej ładowarce do osiemdziesięciu procent baterię można napełnić w zależności od ich pojemności w trzydzieści dwie albo czterdzieści osiem minut. Złącza do ładowania ukryte zostały z przodu, od strony kierowcy. Mamy gniazdo typu drugiego do ładowania prądem zmiennym. Jest również możliwość ładowania prądem stałym poprzez C C S. Zużycie energii monitorować można na zegarach, bardzo przejrzystych swoją drogą. Nie mamy tutaj jakiejś niesamowitej ilości informacji w komputerze pokładowym, no ale wszystkie te najważniejsze, których można oczekiwać, są na pokładzie. Są też one łatwo dostępne, ponieważ komputerem steruje się tym pokrętłem, resetowanie odbywa się poprzez jego wciśnięcie. Tutaj jest regulacja głośności, tutaj odbiór albo odrzucanie połączeń, a tutaj przełączanie piosenek. Jeśli chodzi o koło kierownicze, to też warto wspomnieć, że w testowanym egzemplarzu pokryte zostało bardzo przyjemną w dotyku skórą. Problemów nie sprawiał mi też system inforozrywki. Mamy tutaj siedem cali i nawigację za cztery tysiące trzysta złotych. Rozwiązanie jest typowe dla samochodów grupy P S A, co oznacza, że nie mamy tutaj wielofunkcyjnego, informacyjnego ekranu domowego, ale dzięki fizycznym przyciskom po bokach łatwo można i szybko przełączać się po najważniejszych modułach. Mamy też tutaj przystępnie moim zdaniem podane ustawienia samochodu. Dobra jest reakcja na dotyk, dobra jakość, jest też moduł elektryczny, gdzie można sobie bardziej szczegółowo śledzić przepływ energii na większym ekranie. Można też sobie planować ładowanie, więc generalnie jest to moim zdaniem wygodne rozwiązanie. Lusterka boczne Vivaro E są moim zdaniem wystarczające do tego samochodu. Mamy też tutaj opływowy przód bez na przykład jakiejś bardzo ściętej maski. Nie zmieniało to jednak faktu, że nie miałem większych problemów już od takiego pierwszego kontaktu, żeby jakoś sprawnie manewrować tym samochodem, wjeżdżając gdzieś właśnie przodem, co najwyżej patrząc przez frontową szybę. Trochę niepotrzebnie pole widzenia zasłaniało mi lusterko, które jest zupełnie normalne, a nie jest tutaj zupełnie potrzebne, ponieważ jedyne co się w nim odbija to zagłówki i ściana.
Manewrując jednak tyłem bez kamery cofania mogłoby być dosyć ciężko, dlatego dobrze, że na pokładzie znalazła się ona, kosztuje tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych ekstra. Za dziewięćset złotych można zamówić czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Kamera ma dosyć kiepską jakość, ale i tak dobrze, że jest tutaj. Mamy również rzut niejako trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest to po prostu algorytm, który bierze to, co widzi kamera tylna i rysuje na podstawie ruchu samochodu, co powinno się po jego lewej i po prawej stronie znajdować. Podczas manewrowania na ciasnych przestrzeniach trzeba się trochę nakręcić kierownicą, aby osiągnąć maksymalny skręt kół, ale ponieważ nie pracuje ona ze zbyt dużym oporem, to nie jest to coś męczącego. Lekko działająca kierownica występuje również przy wyższych prędkościach, ale o zachowanie stabilności auta dbają wtedy bardzo wygładzone reakcje układu kierowniczego, przez co Vivaro E jeździło mi się w przewidywalny, neutralny sposób. Vivaro E nie doczekało się dekoracyjnych źródeł światła, podświetlone zostały za to przyciski przełączniki. Nie wszystkie, są dwa wyjątki, mianowicie pokrętła na kierownicy nie są podświetlone, a także sterowanie wysokością świateł z lewej strony koła kierowniczego jest to ulokowane i tam też lampki nie ma, poza tym braków nie zauważyłem. Podświetlenie białe, ciekawe moim zdaniem współgra z błękitem, który można znaleźć na zegarach, tworząc tutaj neutralny, taki trochę proekologiczny nastrój. Z przodu w testowanym egzemplarzu w światłach głównych, a także kierunkowskazach mamy zwykłe żarówki, za to w paskach do jazdy dziennej znajdują się ledy. W kierunkach bocznych ulokowanych na błotnikach również są żarówki. Z tyłu także światła oparte są o tą technologię, wyglądają przyzwoicie, więc całość jak na samochód o dostawczym przeznaczeniu moim zdaniem wypada ok. Kluczyk w testowanym egzemplarzu występujący w formie klasycznego scyzoryka ma bryłę standardową dla samochodów grupy P S A, co oznacza, że jest on jak dla mnie trochę zbyt gruby, ale nie przesadzony pod kątem innych wymiarów oraz masy. Całkiem przyjemnie się prezentuje pod kątem designerskim i jest też bardzo rozsądnie wykonany, ponieważ mamy tutaj dominację lekko chropowatego, czarnego plastiku, jest też trochę srebrnych dekoracyjnych wstawek. Elektryczne Vivaro w dzisiejszych realiach zdecydowanie nie jest propozycją dla każdego, bo oferuje ono mniejszą uniwersalność za większą cenę od wersji spalinowych, bo na przykład w longu, nawet wybierając topowy silnik diesla dwa zero sto siedemdziesiąt siedem koni z automatem, zapłacić trzeba sto dwadzieścia jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli o czterdzieści dwa tysiące sto złotych mniej niż w przypadku Vivaro E. Jeśli jednak komuś posiadanie takiego auta się kalkuluje, i nie mówię tu tylko o kwestiach czysto finansowych, to propozycja Opla jest moim zdaniem naprawdę udana, bo oferuje dający już sporo możliwości zasięg, żwawy i fajny układ napędowy, a także przystępny sposób obsługi. I to wszystko, co przygotowałem z mojego spotkania z Vivaro E. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!